Siemano, z tej strony Miłosz, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Snoop Dogg chce oddalić pozew na sto milionów dolarów. Dramatyczna przemiana Diddy'ego w więzieniu. Bonus o pierwszych chwilach po wyjściu na wolność. Zamieszanie z koncertami z powodu żałoby. Kolejny rapowy program na horyzoncie. Chada z potężnym osiągnięciem. Powód odcięcia Maka od Matczaka. Malik o Alberto i Sentino. Jeszcze na szybkości, zanim zaczniemy, to chciałem was poprosić o zostawienie lajka, suba i komentarza dla zasięgu, ale żeby nie przeciągać, lećmy z materiałem. Snoop Dogg znów znalazł się na celowniku w sprawie sądowej, która może kosztować go fortunę. Mowa tu o pozwie opiewającym na kwotę przekraczającą sto milionów dolarów, złożonym przez Lydię Harris, czyli byłą żonę współzałożyciela Death Row Records, Michaela Harrisa. Pani Lydia twierdzi, że przez lata nie otrzymała należnych jej pieniędzy z tytułu udziału w powstaniu legendarnej wytwórni. Odpowiedzialność za to ponoszą zarówno Snoop Dogg, jak i inni gracze w branży, w tym Suge Knight, Interscope Records, Time Warner i Universal Music Group. Snoopy jednak nie zamierza siedzieć cicho i grzecznie przyjmować zarzutów. Razem ze swoim zespołem prawników złożył oficjalny wniosek o oddalenie pozwu. Argumentuje to przede wszystkim faktem, że sprawa rzekomo dawno się przedawniła, bo według jego prawników Harris zbyt długo zwlekała z podjęciem działań i obecnie nie ma już na to żadnych podstaw prawnych do dochodzenia swoich roszczeń. Co więcej, zespół Snoop Dogga zarzuca kobiecie, że jej działania mają charakter czysto nękający i są kontynuacją długoletniego sporu, który teraz to przeniosła z Kalifornii do sądu w Teksasie. Aczkolwiek na ten moment sąd nie rozpatrzył jeszcze wniosku Snoopa, a inne strony pozwu, czyli między innymi Universal czy Time Warner, wciąż nie zabrały głosu w tej sprawie. Ale co dokładnie zarzuca Snoopowi i innym Lydia Harris, już tłumaczę. Jej wersja wydarzeń mówi, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zainwestowała półtorej miliona dolarów we wczesny rozwój Death Row Records. Twierdzi, że bez tej kwoty wytwórnia nie miałaby szans wystartować i osiągnąć sporego sukcesu, ale kiedy już zaczęły pojawiać się duże pieniądze, została z tego całkowicie wykluczona. Jej zdaniem osoby związane z wytwórnią zrobiły wszystko, aby zablokować jej dostęp do należnych środków, a obecnie, po tym jak Snoop Dogg przejął prawa do Death Row Records, uważa, że to właśnie on powinien ponieść za to odpowiedzialność. Warto też dodać, że nie jest to pierwsze podejście Harris do tej sprawy. Już w dwa tysiące drugim roku pozwała Suge Knighta oraz Death Row Records i wygrała. Sąd przyznał jej wtedy odszkodowanie w wysokości stu siedmiu milionów dolarów. Problem jednak polega na tym, że przez lata label przechodził z rąk do rąk, a kwota nigdy nie trafiła na jej konto. Aktualnie właścicielem Death Row jest właśnie Snoop Dogg, stąd też ponowna próba dochodzenia roszczeń. A jakby tego było mało, w całej sprawie znów pojawia się Suge Knight, który obecnie przebywa za kratkami. Były boss Death Row, znany z bardzo ciętego języka, mocno uderzył ostatnio w Snoopa w jednym z wywiadów. Otwarcie podważył jego prawo do nazywania się właścicielem wytwórni, sugerując, że wszystko to jest jedynie pustym hasłem marketingowym.
Według Knighta Snoopy nie pokazał żadnych papierów potwierdzających przejęcie Death Row Records, a jego działania to próba odtworzenia czegoś, co kiedyś było potęgą, ale bez sukcesu. Dodał też, że jego zdaniem Snoop Dogg nie zrobił nic dobrego ani dla Def Jam, ani teraz dla Death Row, a wszystkie nowe ruchy kończą się fiaskiem. Cała sytuacja robi się coraz bardziej napięta i wydaje się, że to dopiero początek sądowej batalii. Jeżeli sąd nie przychyli się do wniosku Snoopa o oddalenie pozwu, może go czekać długa i bardzo kosztowna walka, nie tylko o pieniądze, ale też o reputację. Diddy, jeszcze nie tak dawno jeden z najbardziej wpływowych ludzi w całym świecie muzyki, dziś przebywa w areszcie, oczekując na proces w jednej z najgłośniejszych spraw ostatnich lat. I wszystko wskazuje na to, że pobyt za kratkami odciska na nim bardzo widoczne piętno, nie tylko psychicznie, ale i fizycznie. Kilka dni temu Diddy pojawił się na rozprawie sądowej, gdzie próbował przekonać sędziego do przełożenia terminu swojego procesu. Powód: pojawienie się nowych zarzutów, które jego zdaniem wymagają dodatkowego czasu na przygotowanie obrony. Sąd jednak nie przychylił się do tej prośby i termin pozostaje bez żadnych zmian. Co bardzo istotne, na sali nie było żadnych kamer, ale był obecny rysownik sądowy, który przygotował szkic przedstawiający aktualny wygląd Diddy'ego. No i tu zaczęło się poruszenie. Artysta znany z nienagannego wizerunku wygląda na zupełnie inną osobę. Z jego głowy zniknęły charakterystyczne czarne włosy. Na szkicu widzimy, że całkowicie posiwiał. Fryzura wygląda na zaniedbaną, broda jest szara i również nieogolona, a całość sprawia wrażenie, jakby raper bardzo wyraźnie schudł. I choć nie mamy potwierdzonych informacji o jego stanie zdrowia, to z każdej strony widać, że wielomiesięczny pobyt w nowojorskim areszcie mocno odbił się na jego formie. Trudno się dziwić, atmosfera wokół Diddy'ego jest dziś bardziej napięta niż kiedykolwiek wcześniej. A skoro mowa o procesie, są też nowe informacje w tej sprawie. Diddy i jego prawnicy zdołali odnieść mały sukces, albowiem otrzymali zgodę na wgląd do roboczych wersji nieopublikowanej książki Cassie, czyli byłej partnerki rapera, która złożyła przeciw niemu bardzo poważne oskarżenia. Mowa tu o szkicach autobiografii, która rzekomo zawiera opisy ich relacji i różnych niepokojących sytuacji z ich wspólnej przeszłości. Diddy'emu bardzo zależało na tych materiałach, ponieważ jak twierdzi jego ekipa, wcześniejsze wersje książki mogą zawierać nieścisłości w stosunku do późniejszych zeznań Cassie, a to może być kluczowe w budowaniu linii obrony. Cassie i jej prawnicy próbowali zablokować dostęp do materiałów, ale sąd ostatecznie przyznał Diddy'emu prawo do zapoznania się z tym, co znajduje się już w rękach prokuratury. Jednocześnie sędzia odrzucił inne prośby prawników rapera, między innymi o dostęp do prywatnych dzienników, korespondencji czy kont bankowych Cassie. I choć wydaje się, że to jedynie drobne elementy tej gigantycznej sprawy, to jednak każda taka decyzja może w dużym stopniu wpłynąć na przebieg procesu. Sam Diddy, mimo że jak na razie milczy w mediach, z pewnością zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji, a jego wygląd ze szkicu może być najlepszym dowodem na to, jak duży ciężar psychicznie aktualnie dźwiga. Warto też wspomnieć, że według jego prawników jeszcze przed zatrzymaniem Cassie miała grozić opublikowaniem książki i sugerować, że za odpowiednią sumę, konkretnie trzydzieści milionów dolarów, może zrezygnować z publikacji. Na razie to jednak tylko wersja jednej ze stron, a sprawa z każdym tygodniem robi się coraz bardziej złożona.
Powrót do normalnego życia po latach spędzonych za kratkami to coś, czego większość z nas nie jest w stanie sobie w ogóle nawet wyobrazić. Dla kogoś, kto przez długi czas funkcjonował w świecie, gdzie każda minuta była zaplanowana, gdzie nie było prywatności, gdzie wszystko działało na zasadzie rygoru i ograniczeń, zwykłe wyjście do sklepu może być jak skok w inny wymiar. I tak właśnie te pierwsze chwile na wolności opisał Bonus R P K, który nie tak dawno opuścił zakład karny i zaczął ponownie układać sobie życie na swoich własnych zasadach. Z relacji samego rapera wynika, że moment wyjścia na wolność był czymś w rodzaju szoku sensorycznego. Zwykła wizyta na stacji benzynowej, dla każdego z nas normalna, codzienna sytuacja. Dla niego była doświadczeniem niemalże surrealistycznym. Sklep, światło, kolory, możliwość samodzielnego wzięcia butelki z półki, to wszystko po latach izolacji wywołało u niego ogromne wrażenie, jakby wylądował na jakimś statku kosmicznym. Przez wiele lat nie miał nawet okazji samemu wybrać napoju, bo wszystko podawane było przez pracowników kantyny. Tam wszystko było zorganizowane, szybkie, chłodne, odarte z wyboru. Dla zwykłego człowieka może to zabrzmieć banalnie, ale jeżeli ktoś spędził długie miesiące czy lata w zamknięciu, każda najdrobniejsza rzecz życia codziennego nabiera zupełnie nowego znaczenia. Największy kontrast – wolność, brak strażnika patrzącego na ręce, brak limitów czasowych, żadnych zamkniętych drzwi i żadnych wyznaczonych godzin spacerów. Zero rygoru, po prostu normalne, wolne życie.
Wyszedłem, to był wiadomo strzał, kolory, jak szedłem na stację benzynową, to w ogóle masakra, jakbym do jakiegoś statku kosmicznego wszedł. E, w ogóle możliwość, wiesz, wzięcia jak, chociażby butelki e, z jakimś piciem, e, wiesz, obejrzenia z każdej strony, no bo tak jak chodziłem do kantyny, no to wszystko mi podawała pani, no to ja bym chciał to, to bym chciał to i ona mi to dawała, więc tutaj miałem możliwość, żeby wziąć samemu, no kurczę, no to takie jest <laughs> dla zwykłego człowieka, to co jest naturalne, no to ja to miałem tam odebrane, tak, więc te kolory, to, że nikt gdzieś tam mnie nie pilnował, jak chodziłem, nie miałem ograniczeń czasowych, no bo wiadomo, że na dwadzieścia cztery godziny masz tam godzinę spaceru, która ci przysługuje, każdemu więźniowi, więc to jest ten jedyny czas, kiedy możesz wyjść z celi, jeżeli oczywiście nie pracujesz i siedzisz pod celą, tak? Więc tutaj już mnie nikt nie pilnuje, nikt nie nakłada na mnie żadnych limitów czasowych. Wracam do domu, wiesz, pierwszy strzał, no kurczę, dzieci, pieski, kobita, e, wszyscy się cieszą, w ogóle, no coś niesamowitego, no to są takie odczucia aż trudne do opisania. E, wszedłem, przywitałem się ze wszystkimi, wyprzytulałem. No pierwsze co zrobiłem, to poszedłem z psami na spacer. No tak mi brakowało takiego e, po prostu ludzkiego przejścia się e, na spacer z pieskami, obejścia osiedla, zobaczyć jak tam się wszystko pozmieniało, no bo jednak nie, nie było mnie trochę czasu, więc byłem tego ciekawy. No i te poczucie, samo poczucie to, że nikt e, za mną nie chodzi, nikt mnie nie pilnuje i, i wreszcie mam e, tyle czasu, ile chcę.
Ostatnie dni przyniosły niemałe zamieszanie w świecie wydarzeń kulturalnych, a zwłaszcza koncertów rapowych. A wszystko przez ogłoszenie przez prezydenta Andrzeja Dudę żałoby narodowej, która przypada na sobotę dwudziestego szóstego kwietnia, czyli dzień pogrzebu papieża Franciszka. Choć dla wielu to przewidywalny ruch, nie brakuje też głosów zdziwienia. Decyzja ta automatycznie postawiła pod znakiem zapytania szereg zaplanowanych wydarzeń, w tym kilka głośnych imprez ze świata rapu. Największe poruszenie wywołał temat koncertu O S T R-a, czyli sto dwadzieścia Rap Festu, który ma odbyć się w łódzkiej Atlas Arenie właśnie w dniu żałoby. Przez długi czas nie było wiadomo, czy wydarzenie dojdzie finalnie do skutku, ale sam Ostry postanowił zabrać głos i uciąć wszelkie spekulacje. W krótkim komunikacie ogłosił, że koncert odbędzie się zgodnie z planem, z szacunkiem do zaistniałej sytuacji, ale bez zmiany terminu.
Siemanko, z tej strony Ostry, prosto ze studia i no cóż, no przerwałem pracę po to, żeby wam powiedzieć bardzo ważną informację. Z całym szacunkiem za, dla zaistniałych okoliczności, ale koncert się odbędzie. Zapewniam was, że wszystko idzie zgodnie z planem. Nic się nie zmieniło. Wpadajcie do Łodzi. Widzimy się w sobotę. dwudziesty szósty Atlas Arena. Dziękuję wam serdecznie.
Również fani Kękę czekali z niecierpliwością, co z jego koncertem w Radomiu, jednym z największych solowych występów w jego całej karierze. Organizatorzy po analizie sytuacji i konsultacjach postanowili nie przekładać wydarzenia. Jednocześnie zaznaczyli, że szanują podejście każdej osoby do tematu żałoby i umożliwili zwrot biletów do czwartku w południe dla tych, którzy zdecydują się na niej nie uczestniczyć. A w podobnej sytuacji znalazły się inne planowane na sobotę wydarzenia, między innymi koncert Young Leosi w klubie Od Nowa w Toruniu, czy przykładowo występ Filipka Inel w łódzkim Lordi Club. Jak na razie organizatorzy nie ogłosili zmian, choć fani nie ukrywają obaw, że sytuacja może się jeszcze zmienić. Na ten moment pomimo żałoby, żaden duży koncert rapowy w Polsce nie został oficjalnie odwołany. Raperzy i organizatorzy próbują wyważyć szacunek dla sytuacji z obowiązkiem wobec fanów i złożonych obietnic. Jedno jest pewne, sytuacja jest dynamiczna, a wszyscy zainteresowani będą musieli śledzić rozwój wydarzeń niemal na bieżąco. Ledwo co zakończyła się pierwsza edycja Rap Generation na Amazon Prime, a już na horyzoncie pojawia się kolejny format mający na celu odkrycie nowych talentów w polskim rapie. Tym razem pałeczkę przejmuje Netflix, który już niebawem, bo czternastego maja, odpala swój własny program pod tytułem Nowe Rozdanie Rytm plus Flow Polska. Format nie jest niczym nowym, to lokalna wersja amerykańskiego show, w którym kiedyś to w jury zasiadała między innymi Cardi B. Tym razem za ocenę uczestników polskiej edycji odpowiadają Bedoes, Dziarma oraz Sokół. Trójka jurorów miała odwiedzić różne miasta w całym kraju w poszukiwaniu świeżej krwi, która to ma szansę zaistnieć na scenie bez potrzeby podpisywania kontraktu z wytwórnią. A o co chodzi w programie? Już tłumaczę. Zasady są dość proste. Uczestnicy muszą przejść przez kilka etapów, od castingów regionalnych, przez cyphery, bitewki i tworzenie numerów z topowymi polskimi producentami, aż po wielki finał. Na zwycięzcę czeka aż pół miliona złotych, bez żadnych haczyków, kontraktów czy obowiązków. Tylko kasa i otwarte drzwi do rap gry.
Warto też wspomnieć, że materiał został podzielony na trzy bloki. Pierwszy z nich trafi na platformę czternastego maja i obejmuje cztery odcinki. Kolejne pojawią się dwudziestego pierwszego i dwudziestego ósmego i ostatni z nich to oczywiście finał, w którym to poznamy zwycięzcę. W jury znajdziemy postacie bardzo różne. Od Bedoesa, który cały czas działa aktywnie z ekipą dwa jeden jeden pięć, przez Dziarmę, znaną ze swojego charakterystycznego stylu i bezkompromisowego podejścia, aż po Sokoła, niewątpliwego weterana, który od lat nie tylko nagrywa, ale też bardzo mocno angażuje się w różne inicjatywy okołomuzyczne. Nie da się ukryć, że cały program to kolejna próba wypromowania nowych twarzy na polskiej scenie, ale i stworzenia produktu, który może podbić streamingowe trendy. Choć wiele osób zarzuca tego typu show sztuczność albo zbytnią komercję, to prawda jest taka, że dla niektórych może to być realna szansa, by się przebić. A tych szans w Polsce, zwłaszcza bez znajomości albo zaplecza medialnego, jak wiadomo, zbyt wiele nie ma. Choć od tragicznej śmierci Chady minęło już kilka lat, to jego muzyka nie przestaje żyć w świadomości fanów. I właśnie teraz, mimo że rapera nie ma już z nami, jego katalog odnotował historyczny sukces, jakiego nawet nie osiągnął za życia. Mowa o szlagierowym numerze Żyć aż do bólu, który właśnie przekroczył barierę stu milionów viewsów na YouTube. To oczywiście pierwszy taki wynik w całej karierze Chady, a co więcej, pierwszy jego numer, który w ogóle dobił do takiego pułapu. Całość nabiera jeszcze większej symboliki, gdy uświadomimy sobie, że ten numer powstał w bardzo szczególnych okolicznościach. Chada nagrał go w dwa tysiące trzynastym roku, w okresie kiedy to przebywał na przepustkach z odbywanej odsiadki. W tamtym czasie miał tylko sześć takich przepustek, a mimo to zdołał nagrać kawałek, który dziś przechodzi do historii polskiego rapu jako najpopularniejszy singiel w całym jego dorobku. Warto też wspomnieć, że choć Żyć aż do bólu od dawna było jednym z najchętniej słuchanych numerów Chady, to osiągnięcie stu baniek zajęło mu aż jedenaście lat. To pokazuje, jak bardzo ten kawałek nosi się sam, bez specjalnych kampanii, bez ciągłego przypominania i bez hype'u wokół jego osoby. Czysta klasyka, która nie traci na znaczeniu. Cała ta sytuacja pokazuje jedno: niezależnie od tego, jak burzliwe było życie Chady, jego twórczość przetrwała i nadal trafia do ludzi. A skoro nawet nowe pokolenie fanów klika w jego klipy i wynosi je na viralowe poziomy, to można śmiało potwierdzić, że legenda Chady nie tyle trwa, co wciąż rośnie. Na bank wiele osób pamięta, jak głośno było o współpracy Maty z McDonaldem. To właśnie on został pierwszym raperem w Polsce, który wszedł we współpracę z tym gigantem fast foodowym. Jego własny zestaw można było zamówić w każdym lokalu Maka, a kampania marketingowa była wtedy naprawdę przepotężna i niesamowicie widoczna. Wydawało się, że wszystko układa się perfekcyjnie. Mata był wtedy u szczytu popularności, zapełniał największe sceny i stawał się coraz bardziej rozpoznawalny, także poza środowiskiem rapowym. Jednakże niedługo po zakończeniu tej kampanii wydarzyło się coś, co całkowicie zmieniło cały układ sił. Albowiem na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Matczak został zatrzymany przez policję, którzy znaleźli przy nim niewielką ilość marihuany.
Cała sytuacja szybko trafiła do mediów, a opinia publiczna zareagowała błyskawicznie. I choć wielu fanów rapera nie widziało w tym nic szokującego, to dla ogromnej, teoretycznie niby rodzinnej korporacji, jaką jest Mac, był to spory problem. Sieć postanowiła stanowczo odciąć się od artysty. Oficjalnie podkreślono, że współpraca miała charakter tymczasowy i zakończyła się jeszcze przed incydentem, ale trudno nie było odnieść wrażenia, że firma chce jak najszybciej zamknąć ten temat i zapomnieć, że taka współpraca w ogóle miała miejsce. Natomiast Mata, który od początku swojej kariery nie unikał tematów związanych z gandzią i depenalizacją, nie zamierzał się z tego wycofać. Mimo ryzyka utraty kolejnych kontraktów czy wizerunkowych zgrzytów, to w jednej z ostatnich wypowiedzi zaznaczył, że choć był to dla niego finansowo istotny kontrakt, to jednak nie zamierza rezygnować ze swoich poglądów tylko po to, żeby przypodobać się markom. Co ciekawe, ujawnił również, że dużą część pieniędzy z tej współpracy przeznaczył na działania społeczne, między innymi na wsparcie Fundacji Monar. Ostatecznie sprawa związana z zatrzymaniem została umorzona, a sąd uznał, że nie miała ona dużej szkodliwości społecznej. Niemniej jednak cała ta historia idealnie pokazuje, jak cienka potrafi być granica między współpracą artystyczną a światem wielkich korporacji, gdzie liczy się przede wszystkim idealnie wypolerowany wizerunek. A skoro przy wizerunku już jesteśmy, to Malik Montana od dłuższego czasu bardzo mocno pilnuje swojego wizerunku. Te wszystkie akcje, które kilka lat temu były dla niego czymś normalnym, czyli różne, roboczo nazwane przez fanów odklejki, internetowe jazdy czy publiczne spiny, praktycznie przestały w ogóle mieć miejsce. Malik przestał się wyzywać z ludźmi w komentarzach, zszedł ze ścieżki skandali i dziś skupia się głównie na muzyce, robieniu virali i trzymaniu marki G M dwa L na odpowiednim poziomie. No i bądź co bądź, trzeba przyznać, że robi to naprawdę konsekwentnie, a dowodem na to może być choćby nawet wczorajsza sytuacja, czyli dwudziestego trzeciego kwietnia, kiedy to Malik pojawił się na spontanicznym streamie, albo to raczej Franio i kilku innych streamerów padło do niego do studia G M dwa L. Cała akcja odbyła się dosyć luźno. Franio i spółka zrobili content, jak to zresztą mają w zwyczaju, wykorzystując fakt, że siedzą z Malikiem. I wiadomo, jak to bywa w takich momentach, zaczęło się zadawanie pytań z czatu, trochę śmieszków, trochę ciekawostek, ale były też poważniejsze wątki. A wśród tematów, które się pojawiły, była między innymi kwestia relacji Malika z Sentino. Raper nie rozwodził się jakoś przesadnie, ale też zaznaczył swoje stanowisko. Było też parę słów o Hailey, które jak wiadomo było federacją, którą Malik współtworzył, zanim cały projekt upadł i zniknął z freakowej mapy Polski. No i pojawił się również temat Alberto, a dokładniej jednej z jego ostatnich linijek, która przez wiele osób została odebrana jako zaczepka w stronę Malika. Co jednak ciekawe, Malik nie zamierza rozkręcać żadnej dramy. Wprost zaznaczył, że skoro Alberto sam ogłosił, że nie miał nic złego na myśli, to nie ma sensu szukać drugiego dna, czy rozkminiać tego na siłę.
Chłopaki, zadajemy panu Malikowi pytania.
Nie wiem kiedy Sentino, kurde, wiecie, że ja jestem chory psychicznie, Sentino jest chory psychicznie i kurde, no,
Jak to się spotkać?
Ale jest zgoda, nie?
wiesz o co chodzi? Jak to jest tego? Nic nie mamy do siebie, no mordo, jakby co mamy, my się tyle lat znamy, że nawet jak się kłócimy, to za jakiś czas nikt do siebie nie ma nic, wiesz o co mi chodzi, na tyle, bo Bo mówię, ja znam Sentina odkąd miałem stary siedemnaście czy osiemnaście lat, a mam na dzień dzisiejszy trzydzieści sześć, to, to stary więcej niż połowę swojego życia się znamy, wariacie. Wydaje mi się też, że wracając do tematu, że ludzie w internecie są strasznie głodni jakichś takich, wiecie, konfliktów,
Konkurs to...
Ale to wszędzie, to zawsze ludzie byli.
akcji i tak dalej, a ja osobiście jakby mówię wprost, <clears throat> mordo, I got bigger fish to fry, wiesz, o co mi chodzi, mam większe steki na talerzu, kurde, niż jakieś internetowe te, bo mordy, jak zwracałem uwagę na każde wypowiedzi i zaczepki, to zrobili ze mnie debila.
Ty już wyjebane jajca, nie? No oczywiście. Nie ma co zwracać się uwagi na tych leszczów.
Pamiętacie ten moment, jak był ten Hailey, kurwa, jak tam zacząłem mówić, że o, dojadę tych influencerów, tamtych, siamtych i owantych. I kurwa, potem ze mnie zrobili jakiegoś niezrównoważonego emocjonalnie gościa. Wiesz, o co mi chodzi?
A to chujowo pod radio i tak dalej, nie?
Nie wiem, czy chujowo pod radio, czy cokolwiek, jakby stary, ja też, ja też, mordo, ja robię tyle lat, ile robię muzykę, mam zasięgi, no nazwijmy to spoko, imo i tak dalej.
No ale na pewno ci to wpływa też jakby w ruchach muzycznych.
Mam pierwszym jestem raperem w Polsce, co ma milion na TikToku, a nigdy żadnej współpracy nie miałem. Z czego to wynika, stary? No zastanów się.
Bo z mojego czatu o Alberto pytanie.
Dlaczego? Co z Albertem? Pozdro, Alberto.
Bo tam chyba były jakieś domysły, że...
Ale tam już ten chyba u tego w kanale sportowym tam powiedział, jaki jego był punkt widzenia odnośnie tego, tego wszystkiego, czyli to, że ludzie mu zarzucali, wiesz, że Malik go stworzył i jakby, wiesz, no bez pracy Alberta by nie było tak samo Alberta, tak samo, wiesz, o co mi chodzi, więc jakby kumam z jednej strony to, że jakby wiesz, o co mi chodzi, może go to irytować, ale no nie mamy jakiejś takiej...
Ale nie wydaje mi się, nie powinieneś go tak bronić w momencie, gdy on w ciebie tam, bo tam było rzucone mocne słowa.
Ja go nie bronię. Żaden ciapak mi nic nie dał.
No właśnie.
No, a on jest dla, w sensie my...
No tak, a, aha, że normalnie do siebie...
Ja do niego też mówię, tak, tak.
Ale to i tak w piosence komercyjnej taka zaczepka to nie jest zbyt...
Nie wydaje mi się, żeby to była zaczepka, mordo. My dalej robimy razem pieniądze, wiesz, o co mi chodzi.
Dobra, rozumiem.
Także na dzień dzisiejszy Alberto, mm, pozdro. I nie wydaje mi się, żeby to było, w sensie, tak przynajmniej powiedział, tak? Więc jakby, jakby to była zaczepka, to myślę, żeby powiedział, że to była zaczepka.
Czy się przestraszył?
Nie wydaje mi się, że to kawał chłopa jest, wariacie, patrz jak ja wyglądam.
Dobra, czy w tym
Dajcie znaka, co wy sądzicie o wypowiedziach Malika, zarówno o Sentino, High League i Alberto. Czy propsujecie takie luźne podejście do tej linijki, czy może jednak uważacie, że Malik powinien jednak jakoś mocniej na to wszystko zareagować? Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.